Przetrwać apokalipsę. Wyobraźcie sobie, że jutro ma nastąpić koniec świata. W ziemię uderzy asteroida. Lub też wybuchnie wojna atomowa. Co wtedy zrobicie? Będziecie biernie czekać, aż fala uderzeniowa zmiecie was z powierzchni ziemi? Czy jednak poszukacie schronienia w jednym z tysięcy bunkrów, tuneli czy też schronów znajdujących się pod ziemią lub też wewnątrz skał? Zapraszam was do oglądania serii filmów, w których zaprezentuję wam miejsca na Ziemi, w których będzie można przeżyć globalny kataklizm. Bunkier Kossa Söllichau. Bunkier Kossa Söllichau jest to system podziemnych przeciwatomowych bunkrów znajdujący się na terenie Niemiec. W czasie zimnej wojny bunkier ten znajdował się na terenie Niemieckiej Republiki Demokratycznej i miał ochronić kilkaset osób na wypadek wojny nuklearnej z Zachodem. Według jednego z niemieckich historyków bunkier Kossa był to bunkier dowodzenia Układu Warszawskiego. System ten składał się z 6 bunkrów FB 75, z których każdy miał wytrzymać wybuch jądrowy w niedalekiej okolicy. Bunkry te nie były ze sobą połączone. Oprócz obiektów mających wytrzymać ewentualny atak jądrowy na terenie tego kompleksu wojskowego znajdowało się jeszcze kilka bunkrów typu FB3, w których to znajdowały się pojazdy wojskowe oraz w których mieszkali dozorcy oraz konserwatorzy. Obiekty te były budowane w latach 1976-1979. Na początku budowy teren ogrodzono stalowym płotem o długości 6 km, który został podpięty pod napięcie 6000 V. Następnie za pomocą koparek wykopano doły oraz zalano tam beton. Budowa obiektów została ukończona w roku 1979. Obiekty te nie były widoczne z powietrza. Wewnątrz bunkrów znajdują się stalowe drzwi odporne na wybuch jądrowy oraz prysznice odkażające. Obecnie na rozległym obszarze, na którym kiedyś znajdowała się jednostka wojskowa, znajduje się muzeum. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii Przetrwać apokalipsę.